Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piciu. Dojeżdżam tutaj do klienta z Arbosem, czy Aupaxem? Arbos. pięć tysięcy seria. Miejscowość Igłowice. To jest koło Namysłowa. Między Namysłowem a Kępnem. Witam.
Witam, witam, uszanowany. Można tu ściągnąć. Łatwiej panu później było wjechać chyba.
Też mi się tak wydaje, nie?
No. Bo tam jest taki trochę skręt niezbyt, ale to, to można by tędy tak.
Mi wszystko jedno.
Kamera. <laughs>
Witamy!
Dobry? Może być?
Tak.
No może być tu, może być na podwórku.
<laughs> Musi.
Żadnej różnicy.
Nie no, pasa. Już tu wjechał, to
Na podwórko możemy wjechać.
tędy wygodnie.
Dobry, dobry. O, witam.